Co my tu mamy w środku? Co tam w środku jest takiego ciekawego? Boczuś.
A, nie widać coś, nie widać. Co tam jest?
Na pierwszej flance boczuś. Z tej strony będzie ładniej wyglądał. O. Boczuś. Teraz co tutaj mamy?
Szyneczki, szyneczki.
Szyneczki są? I wszystkie szyneczki?
A ja nie wiem, coś tam.
To schabik jest chyba ten z prawej.
Jakieś schabiki.
No ładny, nie?
No, wyglądają przepysznie.
No. O, teraz na pewno są schabiki. O,
Proszę, proszę.
ale gorące. Są schabiki.
Ciemno, ciemno w wędzarni, nic nie widać.
Nic nie widać. Uwaga, uwaga. Najważniejszy punkt programu.
No. To Agaty. <laughs> Agaty. O, proszę. Jakie sympatyczne. No.
Ładne, nie?
No, proszę, jakie ładne.
O, ale gorące.
O, proszę, proszę.
O, teraz możemy złapać całość.
Proszę, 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 proszę. O, jak się majtają. Aż się dymi pięknie.